Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say, here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now?
Okej, czyli ciśniemy jeszcze raz. Yy, yy, ałaj, na szczupaka. Fuck yeah, dobra. Szybko.
Ładny skok. Wpadnij do mnie kiedyś.
Trzymać się z daleka od krawędzi. Mm. Mhm. Ci tam czego chcą? Mm. W ogóle dobrze idę? No dobrze idę. Tu, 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 tu. Gdzieś jest to gniazdo snorków? Hm, ciekawe. Very interesting.
Так, данные с бортового.
Informacje z komputera pokładowego.
Ага. У ската три отказали оба двигателя.
A więc ogończy trzy nawaliły oba silniki.
Так, что тут у нас еще?
Co jeszcze? Mapa z potencjalnymi punktami ewakuacyjnymi.
Карта и на ней отметки предположительных точек эвакуации.
Punkty B dwa, B dwadzieścia osiem i B dwieście pięć.
бэ два, бэ двадцать восемь, бэ двести пять.
Ciekawe.
Интересно.
Very interesting. Dobra, P D A, tam mi się nie chce iść, tam sobie później pójdę. Zresztą może pójdę teraz tam. E. Yep. Eee, i oczywiście żadnego energetyka. Nie ma.
Закопаем вас, сучье!
Są bandyci, o? Że ja bandytów bardzo nie lubię, to ich bardzo strzelam. Popatrzę sobie na twoje cierpienie. Dobra, znaj łaskę pana, skrócę swoją mękę. Eee, to mi się przyda. To też. To też. Też. Ej. Szyszko. Biorę wszystko. Wszystko. Okej, dobra. Eee, wyrzuć. Rozładuj, wyrzuć. A biorę to, to jest. Rozładuj. Jest lepsze czy gorsze? Wyrzuć, rozładuj.
Wyrzuć, rozładuj. Wyrzuć. Co? You talking to me? Nie ze mną te numery. Chyba teraz mnie wkurzyliście. Teraz są jakoś chińsko wytrzymałe. Dobra. Energetyka se wypiję i wódkę z chluśniem. Może jeszcze wódeczkę. Uuu. Dobra, jedną wódeczkę za, za dużo. Właściwie jeszcze sobie tam skoczę. Co tutaj jest? Tam ktoś jest. Mogę ci przynieść coś do jedzenia. Oto jedzenie. Dałem komuś żarcie. A, są te najemniki. Może tu kiedyś przyjdę, was tu wytłukę. Dobra, mam sześć chlebków. Eee, jest tu coś ciekawego? F. Jest coś. Co to jest? Co to jest? Precyzyjnej pracy. Ok, ja się zatrzymam. Się może się przydać. Potiony. Jej, schowek. Tu coś jest? Tu nic nie ma.
Odłóż pukawkę.
Sorry.
Odłóż pukawkę.
Zamknij się. Eee. Co? Coś mnie strzeliło. Wy? No oczywiście, ja pier... Jak tak bardzo chcecie dostać w pierdol, to w pierdol dostaniecie. Chcą wojny?
Wojnę dostaną. Okej, krzesło zaskrzypiało. Fuck! Tasy pierdzielone. Ej, no co to miało być? Gościu headshota dostał. Dobra. Tak to z tego nic nie będzie. Ech. Zajebiście. Nie wiem, kto was strzelać uczył, ale was oszukał. Jest ten egzoszkielet zostaje. Takim gościom w egzoszkielecie to lepiej tylko po głowie strzelać. I dziękuję bardzo. Ktoś tu jeszcze chyba postanowił przeżyć. I bardzo źle zrobił. Okej, bronie. Wszysz, wszystko poproszę. Szkoda, że egzoszkieletu nie można wziąć. Wziąć. Wszystko. Wszystko. Fuck it. Wyrzuć, rozładuj, wyrzuć. Zdejmij tłumik, rozładuj i wyrzuć. pięćdziesiąt siedem. Wyrzuć. Za to, że gówno dostanę, wyrzuć. Rozładuj. I wyrzuć. Okej, tak już chyba może być. Rozładuj.
Uwaga, stalkerzy, zbliża się emisja.
I wyrzuć.
Powtarzam, zbliża się emisja.
O, to zajeba.
Natychmiast udajcie się do schronów.
Już. Jestem w schronie. Dobra, poczekam ten koniec emisji, nie będę was tym zanudzać. Okej, jest już po emisji. Ci tu dobiegli w ostatniej chwili, już mam nadzieję, że zginą.
Ptasek. Tego jeszcze, żebym nie okradł. Tego tylko to zabiorę. U, bottle shotgun. Dobra, biorę. Bierę. Dobra, teraz za dużo z kolei ważę. To wywalę. I jest. I jest dobrze. Dobra, to, to, to wezmę to, to... H P D, a gdzie to chciałem iść? Tu. Nie nigdzie, tam gdzieś, gdzieś, tylko tu. Dobra, to idziemy tu. Potem pohandlować syfem w zatonie. Coś gdzieś jeszcze? To sobie może jeszcze pójdziemy do tego Sosnodębu czy czegoś. O, jeszcze szybko mi schodzi. Dobra, no to moja chińska kombinacja. A! Nie mogę zrobić mojej chińskiej kombinacji, bo nie mam napojów energetyzujących. Co z czym się napiera? A, to... Zgaduję, kto był kierowcą. O, nie, nie będę już taki chamski, nie powiem tego. Aha. E, tak, no już niedaleko. Dobra, zaraz po tej serii, jak skończę tą serię, ta, ledwo ją zacząłem, już mówię o końcu. Tak, jak skończę tę serię, to zacznę serię z Stalkera, tej, no, Cienia Czarnobyla. Bo też moim zdaniem gra u, zasługuje na, że tak powiem, zagranie i nagranie tego przeze mnie. Dobra, come on bitches. Są te syfy tak jak w tamtym, w takim jednym laboratorium. Chodź tu już. I nie ma. Miałeś coś ciekawego, to, to. I bandaże. Już tak jestem przeciążony. Chwilę, helikopter poczeka. Poczeko. To, no dobra, okej.
Судя по всему, экипаж погиб еще в воздухе, вертолет падал без управления.
Wygląda na to, że załoga zmarła w powietrzu, a śmigłowiec się rozbił, bo nie miał go kto pilotować.
Бортовому компьютеру повезло больше.
Komputer pokładowy miał większe szczęście. Może znajdzie się coś przydatnego.
Так, сейчас поглядим, что в нем полезного.
Aha, mam coś.
Ага, карта местности с какими-то пометками.
Mapa terenu z zaznaczonymi punktami. Powinna się przydać.
Пригодится.
Okej. Dobra. E, tu są jakieś zabudowywania. I ja mam zamiar te zabudowania przeszukać. O ile się da. He? Schowek. Wow. Black Eagle. Uuu. Karta dostępu. A to jest, co, co, co to właściwie jest? A może... Karta dostępu, karta dostępu. Kto nam mógł dać kartę dostępu? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Hmm. Dobra, ryzyko. Tu jest. Jest, jest już jeszcze jeden. Chcę stąd ruszyć. Fuck it. Co ja normalnie w życiu. Co to było? Dobra, chociaż było to warte. Co to jest? Blask księżyca. A to? Świecidełko. Ech. Tu też się przejść nie da. Po cholerę tu szłem. Ej, nie, o, tylko trzy. I nie, do was mi się nie chce iść. Później, kiedy indziej pójdę. O, co to jest?
Poszedłem do tego gościa. Dobra, w sumie jest mi po drodze. Co mnie tam? Dobra, was tym nie będę zanudzał, tam dojdę do niego. Chociaż już... A, dobra, tam zresztą. Wyrzuć, wyrzuć. Ale jestem przeciążony. Zerz, wyrzuć. I teraz mogę biegać, dobra. To widzimy się przy tamtym punkcie.